Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem, całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Rekolekcje to powrót, moi drodzy. Nie z dalekiej podróży, ale to przyznanie się do błędu. To powrót z nieudanej drogi. Wracamy może smutni, bo to my zawiniliśmy i odeszliśmy. Ale czyż odnalezienie Boga nie powinno być dla nas źródłem radości? Oto jesteśmy znowu pojednani z Nim, z Bogiem. Oto znów możemy iść przez świat nie w pojedynkę, nie samotnie, broń Boże, ale razem z Nim. Z tym, który dlatego stał się człowiekiem, dlatego przyjął nasze ludzkie ciało, aby dotrzymać nam kroku, aby przejść z nami naszą ziemską drogę. Znów jesteśmy z Jezusem.
I tutaj mógłbym skończyć. Ale wiemy, moi drodzy, jak ciężko jest dotrzymać Jezusowi kroku. Już nieraz braliśmy udział w rekolekcjach. Dobrze jest zastanowić się, by nie popełnić tych samych błędów i znów za parę miesięcy nie rozpaczać, że zeszliśmy z dobrej drogi. Co więc zrobić, żeby wytrzymać? Co zrobić, by wytrwać przy Jezusie? Na pewno mamy pomoc. Pomoc z Jego strony. On, moi drodzy, przecież jest Słowem, Słowem wcielonym, czyli Słowem, które stało się ciałem. Spróbujmy zatem to Jego Słowo zamienić w nasze ciało, czyli w naszą codzienność. Może warto jest nachylić się nad Słowem Bożym, by za tym Słowem podążać, by nim żyć, by ono sprawiało, że staniemy się po prostu inni. Różnica między Słowem Bożym a zwykłą książką jest przeogromna. Z autorem książek nie porozmawiamy. Możemy ich posłuchać, możemy nawet powiedzieć po przeczytanej lekturze czy obejrzanym filmie, że ten obraz, ta książka do mnie przemówiła. Ale tylko ta księga, Księga Boża, Księga Ksiąg, aż 72. Nie tylko mówi do nas, ale też rozmawia z nami. Oczekuje od nas odpowiedzi. Oto Bóg do mnie mówi i czeka. Pamiętam, jak siostra zakonna zadzwoniła do mnie, zbulwersowana jak zwykle, bo ciągle recenzowała wszystkie wypowiedzi Ojca Świętego Franciszka i zaczynała swoją wypowiedź jak zwykle. Jak on mógł tak powiedzieć? A ja jestem takim jej dyżurnym dyskutantem, bo ciągle Franciszka bronię. Papież to papież, mówię, trzeba się z nim liczyć i słuchać, a nie dyskutować. Któregoś razu powiedział Franciszek, że trzeba iść na kompromis. No, mówi, no jak ja, siostra zakonna, całe życie poświęciłam jemu, ja mam na jakiś kompromis iść? Albo się idzie, albo się nie idzie. No i tak w tym stylu. Nie wiedziałem, o co chodzi na początku, ale tak wczytałem się, wsłuchałem w słowa papieża i miał to wszystko poukładane. To była wypowiedź przemyślana, bo powiedział wtedy: idź na kompromis z Jezusem. Weź do kieszeni w swoją codzienność Ewangelię.
Czyż to nie wspaniała rada dla nas, ludzi XXI wieku, ludzi zanurzonych w życiu tego świata? Przecież my jesteśmy specjalistami od tego świata. Dobrze wiemy, gdzie rachunek opłacić, gdzie kupić to czy tamto, do jakiej szkoły dziecko posłać, czego się spodziewać od życia, nawet jaki samochód kupić. Wszystko wiemy. Ale czy wiemy, czym dojechać do nieba? Którędy do nieba? Jak iść do nieba? Trzeba nam iść na kompromis właśnie z Bogiem, właśnie z Jezusem. Jan Paweł II, nasz święty papież, kiedy w 87 roku ubiegłego wieku był w Krakowie, młodzież go nie puściła do łóżka, można powiedzieć, bo późnym wieczorem zebrała się pod jego oknem i zaczęła wznosić okrzyki, śpiewać na jego cześć. On wyjrzał do nich, rozłożył ręce, mówi: nie wiedziałem, że przyjdziecie, coś bym przygotował. Jak oni zrozumieli, że jest nieprzygotowany, to tym bardziej, tym głośniej krzyczeli: przemów, przemów. No dobrze, mówi papież, to spontanicznie coś powiem, ale tak bez przygotowania. I ugryzł się wtedy w język, mówiąc: jak to bez przygotowania? Kiedy przyjdzie nam mówić spontanicznie, to nie znaczy bez przygotowania. To znaczy, że na ten moment przygotowywaliśmy się przez całe nasze życie. Czy wasz papież ma wam coś do powiedzenia? Papież oderwany od pracy, zatrzymany na ulicy. Co mógłbym wam powiedzieć tak ad hoc, spontanicznie? I wtedy powiedział: czytajcie Pismo Święte, słuchajcie Słowa Bożego, bo ono mówi prawdę o was. A dowodem na to, że jest to prawda, jest to, że niczego nie obiecuje za darmo. I jeszcze jedno, moi drodzy. Ojciec Święty Franciszek, święty Jan Paweł II, ale tak między sobą zastanówmy się, dlaczego my co niedziela, co msza święta słuchamy Słowa Bożego? Dlaczego? Z pierwszych ksiąg Biblii dowiadujemy się, że jak Pan Bóg już coś raz powiedział, to wystarczyło. Powiedział i stało się. Stał się dzień, stała się noc, stał się ląd, stała się woda, stały się zwierzęta, rośliny, stał się człowiek. Powiedział i stało się. A On ciągle do nas mówi. Tak jakby ciągle nas jeszcze do końca nie stworzył. Tak jakby ciągle nas stwarzał. Tak jakby każdego dnia próbował poprawić to, co zrobił wczoraj.
Spójrzmy na naszą relację ze Słowem Bożym w ten sposób, że tak długo, jak idę przez ten świat, jak długo trzymam się Słowa Bożego, tak długo Pan Bóg mnie co? Stwarza. I to nie stwarza tak dla zabawy, ale stwarza mnie na swój obraz i swoje podobieństwo. Pismo Święte. Może warto Pismo Święte zacząć nazywać Słowem Bożym. Słowem, bo Słowo jest zawsze żywe. Słowo jest właśnie wypowiadane przez kogoś, kto mówi. Jeśli słuchamy Słowa Bożego w czasie mszy świętej, to znaczy, że On tu jest. On tu do nas właśnie przemawia. Słysząc głos Pana, wiemy, że idzie obok. Możemy wyczuć Jego obecność. Możemy starać się to uczynić, starać się wyśledzić, gdzie On jest, jakie ślady dla nas zostawia. W ten sposób mówię klerykom, żeby nie kończyli rozmyślania nad Pismem Świętym po półgodzinnej refleksji z rana, którą ciągle każdego dnia przeprowadzamy, ale żeby chodzili z tym Słowem. To nieprawda, bo my tak czasem kobietom mówimy, my mężczyźni, że nic nie robimy. Żona pyta męża, co robisz, o czym myślisz, a tak o niczym sobie siedzę. Nie, nie. W tych głowach naszych, czasem nie bardzo owłosionych, cały czas nurtują jakieś myśli. Ciągle człowiek o czymś myśli. Po co my myślimy o tych rzeczach, które na przykład za nami, które powiedział nam jakiś trudny człowiek, może jakiś przełożony w pracy. Ciągle analizujemy, a gdybym go jeszcze raz spotkał, ale bym mu odpowiedział, ale bym mu dał popalić. Po co to wszystko, słuchajcie? Czy nie lepiej zająć myśli czymś lepszym? Właśnie Słowem, właśnie Ewangelią. W Słowie Bożym mamy cztery zdania. Trzy w Starym Testamencie, jedno w Nowym Testamencie, które streszczają wszystko, wszystko. Kilkaset stron Pisma Świętego, Słowa Bożego da się streścić w czterech zdaniach na temat, kim jest Bóg dla człowieka, kim jest człowiek dla Boga, bo chyba o to najbardziej nam chodzi. Pierwszy obraz, pierwsze zdanie mówi, że my jesteśmy gliną, a On jest tym, który nas z tej gliny czyni, stwarza. Dzieciom na katechezie opowiada się taką przygodę konesera sztuki, który jeździ po świecie, który odwiedza antykwariaty i kupuje wszystko, co cenne, poszukując pereł, poszukując arcydzieł. I kiedy zachwycił się pewną porcelaną, sprowadził ją natychmiast do domu. Kiedy oglądał jedną z filiżanek, ta przemówiła do niego, mówiąc: nie zawsze byłam taka piękna.
Kiedyś byłem zwykłą gliną, ale mój Twórca nachylił się nade mną, wziął mnie w swoje mocne dłonie i zaczął mnie kształtować, tłamsić, dusić, ugniatać. Na koniec mnie jeszcze do rozpalonego pieca wstawił. Oj, wiele wycierpiałam z jego ręki. Ale kiedy tak widzę ten zachwyt w twoich oczach, to sobie myślę, że warto było to wszystko przeżyć, nawet jeśli bolało. I dzieciom mówi się, że per aspera ad astra, przez trudy do gwiazd, że tylko to jest piękne i cenne, co kosztuje. A my, moi drodzy, czasem tułamy się przez to życie. Od lekarza do lekarza, w trudach, w cierpieniach, w znoju. Czyż to nie jest o nas? O naszym stwarzaniu, o Bożym kształtowaniu naszego charakteru? Czy bylibyśmy szlachetni bez cierpienia? Jest to retoryczne pytanie. Nie ma takiej możliwości. Piękni ludzie, wspaniali, szlachetni ludzie to ci, którzy niejedno wycierpieli, którzy przejęli się bólem albo własnym, albo kogoś, kogo kochali. Tylko takie relacje uszlachetniają, które bolą. Wie o tym dobrze żona, myśląc o mężu, i odwrotnie, mąż, myśląc o żonie. Im dłużej są razem, tym bardziej wiedzą, dlaczego są. Bo to ich kosztuje, bo to ich kształtuje, bo to ich uszlachetnia. Drugi obraz to pasterz i jego owce. Oczywiście Bóg jest naszym pasterzem, Chrystus jest naszym pasterzem. On dokładnie mówi, po czym go poznawać. Ja jestem dobrym pasterzem, a owce znają mnie, bo znają co? Mój głos. Czy słucham słowa? Słowa mojego pasterza. Pasterza, który idzie ze mną i za mną, jeśli zbłądzę. Pasterz zawsze idzie przodem, kiedy jest wszystko w porządku, kiedy wszystko jest w ładzie, w normie, ale kiedy owca się oddala, zostawia te, które się nie zagubiły i idzie za tą zabłąkaną. Jest wtedy odwrotnie, ona najpierw szła za nim, a teraz on idzie za nią. Tylko że on idzie po to, żeby ją sprowadzić, żeby ją przynieść, żeby ją dołączyć do reszty. Trzeba nam wsłuchiwać się w głos Pana, byśmy nie pobłądzili, abyśmy byli razem. Nie my, nie nasze myśli, nie nasza mądrość, ale Jego słowo nas łączy i prowadzi. Ojciec Święty Franciszek kiedyś, nie wiem czy żartem, czy na serio, <clears throat> powiedział o nas kapłanach, że powinniśmy pachnieć tak jak nasze owce.
Może coś w tym jest. Jeden z kaznodziejów w czasie rekolekcji mówił, że podobnie jest z pszczołami, bo jak królowa ginie i trzeba dwa roje połączyć, to nie wkłada się pszczółek do jednego pudełka, bo się pozagryzają. Inaczej pachną. Żeby się nie pokaleczyły, to stawia się jeden ul na drugim ulu, przedziela się je kartą, najlepiej jakąś gazetą albo podwójną. I one, wiedząc, że ktoś jest po drugiej stronie, zaczynają przegryzać. Zaczynają robić dziurki. Zaczyna się ten zapach mieszać. I zanim do siebie dotrą, to już pachną co? Tak samo. Trzeba nam pachnieć tak samo. Mamy tyle niechęci czasem do kogoś. Po prostu nie wiemy dlaczego. Czasem słyszę, proszę księdza, nie wiem dlaczego, ale po prostu go nie lubię. Nie lubię i koniec. Nie chcę z nim pracować, przebywać, myśleć. Absolutnie. Toksyczna relacja od razu. Ale nie robimy tego dla siebie, moi drodzy. Robimy to dla Boga, który jest Bogiem i moim, i Jego. I może warto właśnie popatrzeć na te rekolekcje, żeby się przełamać, żeby zapomnieć o sobie, żeby nie szukać siebie, nie budować tego świata pod własną modłę. Jedna z sióstr zakonnych mówi, że ludzi można podzielić na dwie kategorie. Jedni chcą, żeby świat był wyłożony dywanami, żeby miękko się po świecie chodziło, wszystko pasowało. Ale też jest drugi typ człowieka, który zamiast wykładać świat dywanami, po prostu kupi sobie wygodne buty. No i już ma dobrze. Może warto po prostu zapachnieć zapachem Chrystusa, patrzeć na drugiego człowieka jego oczami przez pryzmat jego serca. Kolejny obraz Pisma, który znajdujemy, który mówi o mnie i o Bogu, jest Pan i jego sługa. Pan i jego sługa. Bóg, który jest Panem, człowiek, który jest sługą Bożym. Pamiętam, jedna z sióstr przyjechała mnie odwiedzić do Lublina, gdzie pracowałem, bo zaprosiłem ją na herbatę, zaprosiłem też sąsiada. I kiedy on się już pofatygował, przyszedł do mnie do mieszkania, to siostra krzyknęła: o, jakie mam szczęście, będę piła kawę w towarzystwie dwóch przyjaciół Jezusa. A mój kolega, sąsiad, mówi: proszę siostry, ja jestem biblistą, ja znam Pismo Święte na pamięć i tam w ogóle ani jedno słowo nie mówi, że ksiądz jest jakimś przyjacielem Jezusa Chrystusa. Ale za to wiele razy jest napisane, że apostołowie byli sługami nieużytecznymi Pana Jezusa. I tak to zapamiętałem, żebym dokładnie wiedział, jaka jest moja rola w Kościele. Jaki tam ze mnie przyjaciel Pana Jezusa? Sługa Jezusa. O, Dzisiaj nie lubimy tego słowa. Dzisiaj słowo służba raczej oj, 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 nie ma o czym mówić w ogóle. Nie należy do tych, które oznaczają, że mamy do czynienia z kimś. Raczej o taki byle kto. A może warto wrócić do tego, do czym żyli nasi ojcowie, nasi dziadkowie. Bo przecież kiedy oni szli do pracy, to po prostu szli na służbę właśnie. Jeśli nie na tę społeczną, to służyli swojej rodzinie, bo wiedzieli, że pracować trzeba dla kogoś. Pracować trzeba dla kogoś. I to jest właśnie służba. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kiedy służę Panu, kiedy służę Panu Bogu, to Bóg mnie potrzebuje, moi drodzy. To nie jest tak, że On może wszystko i chce wszystko. Może i może wszystko, ale nie chce wszystkiego sam. Nie rób tego samemu, co można zrobić we dwójkę. O. I On tak ma. I dlatego powołuje, dlatego mówimy, że ludzie mają powołanie, że każdy człowiek ma to swoje powołanie, że trzeba to powołanie odkryć. I jesteśmy wszyscy potrzebni Panu Bogu. Idąc więc za Słowem Bożym, za głosem Bożym, popatrzmy na siebie, jaką rolę odgrywamy w życiu Pana Boga. Co możemy Mu dać we własnym życiu, jaką rolę Jemu przypisać. I czwarty obraz z Nowego Testamentu, bo przecież Jezus uczy człowieka modlitwy rozpoczynającej się od słowa Ojcze, które wskazuje, że i ja, i ty, i wszyscy ludzie jesteśmy dziećmi Bożymi. Bożymi dziećmi. Ja nie wiem, jak kobiety to robią, ale kobieta jak spojrzy na niemowlę leżące w wózeczku, w jakiejś kołysce, to zawsze widzi podobieństwo do rodziców. A to oczka to są po mamusi, no patrz, a to po dziadku, a to po babci, a to po tatusiu. Słuchajcie, a ile razy ja patrzę? No patrzyłem już kilkanaście razy tak po cichu i kilkanaście razy głośno, konsultując. Ja tam nie widzę żadnego podobieństwa. Naprawdę, jakiś dziwny jestem. Ale tak sobie myślę, może kobiety mają rację, słuchajcie. No dziecko powinno być do swoich rodziców co? Podobne. Jesteśmy podobni do Boga Ojca? W czym jesteśmy podobni do Niego? Mamy jakieś w sobie podobieństwo do Niego? No wypisz, wymaluj dzisiaj, mówi o miłości. Będziesz miłował Pana Boga swego. No bo On jest miłością. Co więcej, On jest miłością miłosierną, a więc On potrafi kochać bardzo trudną miłością.
Ja wiem, że czasem my popełnimy błąd, ktoś nam zwróci uwagę i nie możemy mu tego darować, że on nam tę uwagę zwrócił. No i wiem, bo mam tak, jak powiedziałem. Czasem ja tak mam. Nie lubię, jak mi ktoś zwraca uwagę i to mnie kosztuje ze 2-3 dni, chodzę, chodzę, chodzę i później przyjdę i mu podziękuję, no miałeś rację, miałeś rację. Trudno to zrobić, słuchajcie, ale jeszcze trudniej jest przyznać komuś rację i podziękować, przebaczyć, jeśli ktoś nas oskarży niesłusznie. Kiedy coś o nas powie, jakoś będzie o nas myślał, coś będzie innym przekazywał, co zupełnie nie jest prawdą. Jak wtedy reaguję? Co wtedy myślę, co wtedy robię, co wtedy mówię? Czy naśladuję Chrystusa, który z krzyża prosił za swoimi oprawcami? Nie poczytuj im tego grzechu, bo nie wiedzą, co czynią. Czy ja jestem podobny do Pana Boga? Pamiętam, jeden człowiek opowiadał mi o pewnej pani Teresie. Pani Teresa miała 40 parę lat, wtedy była szczęśliwą żoną, matką 3 synów. Ale nie zawsze tak było. W swoim dzieciństwie została porzucona przez swoją rodzoną matkę. No i potem jej los był taki jak każdego porzuconego dziecka. Jeden dom dziecka, drugi dom dziecka. Tak od przytułku do przytułku. Wzrastając, kiedy była młodą dziewczyną, zastanawiała się nad sensem życia, patrzyła na inne dziewczęta, które miały rodziny, miały mamy, które je kochały. I tak pielęgnowała niechęć w swoim sercu, tak ta niechęć narastała, że wreszcie znienawidziła swoją matkę. Nawet jej nie znając, a jej nienawidziła. Nienawidziła jej dobrze. I gdyby ją spotkała gdzieś na ulicy, to prawdopodobnie nie obyłoby się wtedy tylko na słowach. I ta pani Teresa któregoś razu odbiera telefon i w tym telefonie słyszy pytanie, czy to ty, Teresko? Tak, mam na imię Teresa, a kto mówi? Tu mówi twoja mama. No, niespodzianka. Po 40 paru latach matce przypomniała się córka. Zaniemówiła Teresa, matka ciągnęła dalej, mówiąc, jestem w szpitalu, leżę na oddziale intensywnej terapii. Ordynator przed chwilą mi powiedział, że podczas najbliższej doby umrę. Umrę. Dzwonię do ciebie, bo mam prośbę.
Chciałabym umrzeć w twoim domu. Nigdy swojego domu nie założyłam. Byłam złą kobietą, złym człowiekiem, skrzywdziłam niejedną osobę, również ciebie, wiem o tym. Ale zostało mi kilka chwil, kilka godzin i chciałabym zobaczyć, jak to jest mieć swój własny dom, swój własny kąt. Pani Teresa rzuciła słuchawką o ścianę, telefonem o ścianę, nic nie zostało. Wybiegła z domu, pobiegła do męża, on był policjantem, gdzieś do komisariatu. Rzuciła mu się na szyję, rozmawiali gdzieś na osobności. Kiedy już skończyła mówić, zaczęła tylko płakać. On, trzymając ją za rękę, powiedział: Teresa, ja też do ciebie mam prośbę. Weź tę kobietę do nas do domu. Niech ona u nas umrze dzisiaj w nocy. Nie rób tego ani dla niej, ani dla siebie, bo przecież widzę, co się dzieje, że jesteś cała pełna emocji i nienawiści. Ale zrób to ze względu na naszych synów. Niech oni zobaczą, że nienawiść można pokonać. I niech wiedzą, że tym, kto pokonał tę nienawiść w sobie, jest ich matka. Zrobili tak. Przywieziono starszą kobietę, podłączono kroplówki, jakie trzeba, i tej nocy właśnie u nich w mieszkaniu umarła. Czy my umiemy naśladować Boga w Jego miłości? Może te rekolekcje trochę nam pomogą. Może te rekolekcje nas przybliżą do Chrystusa. Abyśmy może nie próbowali tego zrobić dla Niego, bo to jest możliwe, ale ciężko, ciężko. Zróbmy to z Nim. Zróbmy tak, żeby już nie napinać się, nie naprężać, nie robić wszystkiego pod publiczkę, na pokaz, aby otrzymać jakąś laurkę od Pana Boga. Ale zróbmy to z Nim, ręka w rękę, bo On przecież jest w każdym momencie mojego życia na wyciągnięcie ręki. On mnie kształtuje, bo życie boli. On mi przewodzi, mnie prowadzi, bo jest przewodnikiem. On mnie posyła, bo mnie potrzebuje. On jest wreszcie moim Ojcem. Niech te rekolekcje będą takim zbliżeniem, takim zjednoczeniem, takim zespoleniem z Chrystusem, aby wracając do domu nikt z nas nie wrócił do swoich grzechów. Niech te rekolekcje będą po prostu inne. Niech nas nauczą żyć z Bogiem. Amen.